Okej, let's go to the next one.
Ej!
Jej!
Ui. A Eldora mówi, że masz fajne spodnie.
Yeah. Snapping as usual. I see.
Yes.
Fajnie, fajnie. Podziękuj. Elo. A dzisiaj robimy FNAF 3. A teraz robimy FNAF 3, bo pewnie to jest jeden z odcinków, bo ja wrzucam po dwa na raz, tak? I dzisiaj, tak. Się tak mówi dzisiaj, elo, nie? Nieważne. FNAF 3 mam dość koszmarów. Tylko teraz tym razem tutaj faktycznie coś będzie. Posłuchamy typiarza, zobaczymy, czy nic nie pominąłem. Tu był coin, tu kaseta.
Hey man, okay, I have some awesome news for you. First of all, we found some vintage audio training cassettes. Dude, these are like prehistoric. I think they were like training tapes for like other employees or something like that.
A tutaj coś? W sensie, bo oni to jakoś chowają, nie?
So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attraction.
What? Out of order.
Dude, that makes us feel legit, man. But I have an even better surprise for you. <laughs> And you're not gonna believe this.
A. No clipping.
We found one. A real one.
A, znaleźliśmy jednego, tak. O, jest, dobra, chwila.
Gotta go, man.
Jaka była jego strategia? Jego się trzymało na kamerze 7 i się blokowało ten vent, prawda?
Well, it's in there somewhere. I'm sure you'll see it. Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found. Talk to you later, man.
Hi.
Hello? Hello, hello. Welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's.
Hello.
Ruszy się, czy?
These tapes will provide you with much needed information on how to handle slash climb into slash mascot costumes.
Springtrap. Mordo, współpracuj. Gdzie on jest? Oj!
Right now we have two specially designed suits that double as both animatronic and suit.
Okej. Reboot all.
So please pay close attention while learning how to operate these suits, as accidents slash injuries slash death slash irreparable and grotesque maiming can occur.
On tutaj jest, dobra. Jest tu, widać nogi. Jego trzeba na tej kamerze trzymać. Nie mam pojęcia, jak reszta działa. Okej, czyli to był fantom jakiś.
First, we will discuss how to operate the mascots when they are in animatronic form.
Dobra, trzymamy go na siódmej, bo on przeskakuje tutaj.
For ease of operation, the animatronics are set to children walk towards ground speed.
Widać, jak on przechodzi! Wracaj!
This is an easy and hands-free approach to making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment slash crowd-pleasing value.
Wracaj tam! Gdzie on jest? Tutaj. Wracaj.
To change the animatronics to suit mode, insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer.
Hello.
Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts around the sides of the suit, providing room to climb inside.
Wracaj tam, typie! Proszę. Jest, wrócił. Bo na siódmej kamerze on ma przejście tylko stąd do szybów, a tutaj ma dwie kamery puste, gdzie może przeskoczyć na ukos.
Please make sure the spring-locks are fastened tight to ensure the animatronic devices remain fixed. We will cover this in more detail in tomorrow's session.
Więc tu jest najlepiej trzymany. Ja zrobię reboot all profilaktycznie, póki on tutaj jest.
Remember to smile for the face of Freddy Fazbear's Pizza.
I znowu go klikamy tutaj i trzymamy go w tym miejscu.
Chociaż jestem bardzo... O nie! Przestań! Jestem bardzo ciekaw. Przecież przed chwilą... O, zrebootowałem właśnie wszystko. Dobra, zajebiście. Nie, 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 gdzie on jest? Nie. To, gdzie? Tu był? Tu jest. Tu stoi. To on tędy nie przejdzie. Tutaj. Halo, cofaj, cofaj. Wsteczny! Ziomuś wsteczny. Wracanko. Ale jestem ciekaw, jak on mi się przez ten vent crawlował, bo chciałem to zobaczyć, więc... Nawet jakby on mnie nie dorwał, to będzie fajnie to po prostu... Striggerować na chama i zobaczyć, jak on to zrobi. Hits. O nie. Okej, ale stoi tutaj, na szóstce, więc nie jest źle. Biegnij za odgłosem rozwydrzonego dzieciaka. Jesteś głuchy czy głuchy? Wraca się, dobra. Nie powinno być źle, bo to jest druga noc, a pierwsza, w której on jest, więc... Jak ja mam unikać fantomów? Bo jak tam jest Phantom Foxy, to mam po prostu w tę stronę nie patrzeć, tak? Reboot all, na razie chrzanie tak. Bo wiem, że to jest najdłuższe, ale wolę mieć zrebootowane wszystko, on daleko nie zajdzie chyba. Chyba. Słyszałem wenty. Jest w tym wencie, ale go zablokowało. Prawda? Nie. Miał go zablokować. Miał go zablokować. Miał go zablokować. Halo. Gdzie on jest? Był w tym wencie i był zamknięty. Jak on się tam przedostał? Nie, jest tu. Jest tu cały czas. Dobra. Nie przedostał się. Świetnie. Uuu. A Phantom Freddy też tutaj jest, bo był Balloon Boy. Tutaj jest Foxy, a Phantom Freddy sobie tędy przechodzi. Jest ten śmieszny odgłos, taki jakby ktoś czajnik odpalał. Kozak. Profilaktycznie to zamknę. E? What? Dobra, to myślę, że przetrwałem. Przynajmniej tę noc. Okej, nie jest tak źle. Ale widzicie, to jest już trochę cięższe, bo jest ten element losowości, że on sobie przechodzi, a we FNAFie dwójce tam jest za łatwo. Czemu ich tam wszystkich nie ma? Oj, pożałowałem. Oj, oj, pożałowałem. Ojej. Ja w coś rzuciłem i coś się zeźliło. Jakaś niematerialna siła. Znaczy się niematerialna siła? <laughs> Siła nie jest materialna. O, jumpscare! Nice ass, Freddy.
Nieważne. <laughs> Beka. Nie da się tu paluszków zrobić, bez sensu jest ta gra. Ja chcę refund. Night 3. Skrrr. Nie. Skrrr. Nie umiem. Coś mi R dzisiaj nie wychodzi. Five Nights at Freddy's. Gadaj, gadaj, lecisz.
Hello, hello.
Po pierwsze to.
For today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques. When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit.
O, widać go tu.
It may take a few moments to position your head and torso between these parts in a manner where you can move and speak. Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit. Do not touch the spring locks at any time.
Dobra, ja mu tu będę zamykał. Niech on sobie pokrąży, bo jestem ciekaw, jakbym chciał go zobaczyć z bliska, bo tutaj jest strasznie rozpikselowany ziomuś, nie?
Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose. In the case that the spring locks come loose while you are wearing a suit, please try to maneuver away from populated areas before bleeding out, as to not ruin the customer experience.
Co? Bleeding out?
As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room.
Co? Nie. Mhm.
Every location is built with one extra room that is not included in the digital map layout programmed into the animatronics or security suit.
O nie! Nie, nie. Mam się schować pod stół?
This room is hidden to customers, invisible to animatronics, and always off camera.
Chyba tak. O shit. Ej, to jest fajne.
As always, remember to smile
To jest dużo lepsze na VR-ze niż normalnie. Nie.
Hello.
Hello. Na siódemce, tam gdzie stoi prawdopodobnie. Hello. Is it me you're looking for? Nie przejdzie tam, prawda? Ja nie zamknąłem tego. Nie, nie, nie. Tu też może być! Zamykaj. Nie zamknij go! Zamknął. Zamknął, prawda? Zamknął czy nie? Wszystko ma errory. Wszystko. Nic nie działa. Nie. On tu przechodzi teraz. Okej, wracamy. Wracamy z szóstki na siódemkę. Siódemka, elo. Siódemka dzwoniła, pytała o pana. Halo, sala numer 7. Doktor już przyjmuje, zobaczymy, co się z tym da zrobić. Chociaż prawdopodobnie nic. O, jakie urocze. O!
O nie. Halo? Nie. Nie! Gdzie on jest? Tutaj. To nie, tam nie możemy być. Tam nie ma opcji, żebyśmy byli. No i nie rzucę tym. Nie pozwolą mi tym rzucić. Może będę ostrożniejszy z rozglądaniem się, bo tam mi zaraz nakopią. Oczywiście, że jest error. A co innego by mogło w tej placówce być? Jak nie error. A.
Hello?
A. Okej. Ale to jest zamknięte, prawda? Prawda? Nie! Mówiłem! Nie rozglądaj się. Stoi tu, ale mogą być halucynacje podczas tego. Więc może go być dwóch teoretycznie? Bo tak to działało, prawda? Wszyscy myśleli, że to są błędy! Przypadkowo go zawołałem na kamerę dużo bliżej mnie. To jest zły znak. A on tutaj stoi na pewno. Rozejrzę się, czy ma go gdzieś indziej, bo może go być dwóch. Nie. On się jeszcze wraca na siódemkę. Kozak! Wygrałem. Prawda? Reboot all, bo nie, nie. Okej. Okej. Nie ufam mu, że on tam cały czas stoi. To jest za łatwe. O, a potem przyjdzie noc piąta. Hard mode, lecimy. No i sobie stoi. O, gdzie idziemy? Dokąd się wybieramy? A idź. I tak nie zdążysz. Chodź, zawołamy go. Chodź. Nie wołamy go! Nie wołamy go! Nie, nie teraz! Nie! Nie wołamy go. Okej, on jest teraz w tym holu. Ja bym go chciał zobaczyć, ale nie wiem, czy tak blisko już teraz. Okej. Jest daleko. Jeszcze musi jeden cały zawrót zrobić po placówce i dopiero przyjść do mnie, prawda? Jest daleko. Okej. Jest mi głupio, ja nie wiem, czy to jest takie łatwe, czy jestem za dobry w tę grę i psuję całe zabawy. O Jezu. Ja nie wiem, czy bym chciał taką pluszankę. Można zjeść?
Dostałem achievement za zjedzenie figurki Nightmare Fredbeara. Czy tam jakiejkolwiek innej figurki. Achievement polega na tym, że generalnie masz takie... A jak to było? Aha, nieodpowiednie dla dzieci poniżej trzeciego roku życia. Tak, dobra. Noc czwarta, lecimy. I ja spróbuję go teraz troszeczkę zlurować bliżej siebie, bo ja chcę go zobaczyć, jego piękną mordę. To jest zajebisty animatronik. A mów, gadaj sobie. Ten szyb wentylacyjny prowadzi zaraz tutaj.
Hello, hello, hello. There's been a slight change of company policy concerning the use of the suit.
A zobaczymy, gdzie przejdzie. Jestem ciekaw. Chcę, żeby on przyszedł tędy.
No. After learning of an unfortunate incident at the sister location involving multiple and simultaneous spring lock failures, the company has deemed the suit temporarily unfit for employees.
Niech mnie zabije. Idzie! Ej, idzie do mnie.
Safety is top priority at Freddy Fazbear's Pizza, which is why the classic suits are being retired to an appropriate location while being looked at by our technicians.
Przegram to, ale... Bo nie mam już jak go tutaj zatrzymać, ale...
Until replacements arrive, you will be expected to wear the temporary costume.
Czy on wyszedł gdzie indziej? Ojej.
Keep in mind that they were found on very short notice, so questions about appropriateness/relevance should be deflected.
On wyszedł gdzie indziej, czy co? Co tam się zdarzyło?
I repeat, the classic suits are not to be touched, activated, or worn. That being said, we are free of liability. Do as you wish.
Ale on tutaj nie idzie, co?
As always, remember to smile.
Przecież to jest jego droga prosto do mojego biura.
You are safe at Freddy Fazbear's Pizza.
Ke? O nie. Ale ja chciałem Springtrapa, nie Mangle. Ziom! No ja dosłownie chcę, żeby on do mnie przyszedł i co? Idzie któryś raz ten, czy to jest otwarte? Spróbuję zamknąć to. No on dalej nie idzie. On dalej stoi tutaj. What? Ej, on nie może do mnie przyjść i mnie Ja chcę, żeby on mnie zabił. I to przypadkowo przejdę. Zamknę ten szyb, żeby ten był otwarty. Ziomek! On już któryś raz idzie tędy i nie może mnie zabić. Idzie znowu. Dajesz, koleś. Come on, buddy. Nie gadajcie. No nie. No co?
Może odpędza go, jak świecisz w ten szyb.
Jak patrzę... Może.
Ej, bez sensu, ja chcę...
No to poczekaj teraz. W sensie nie ruszaj niczego.
Ale idzie tędy? Nie wiem, czy idzie. Nie, on jest tutaj. O, tam jest Foxy jeszcze.
Tylko się nie ruszaj.
Tyk, nie patrzę na niego, widziałem go kątem oka. Fuck off, man! No, man! That's illegal. Chodź przez ten szyb wentylacyjny, bo ci nakopę do dupy. Fuck. Kuźwa, ja go wołam, że mnie zabił i wygram tę grę na czwartej nocy, naprawdę? Ej, to jest za łatwe. Idę robić rant na... O, poszedł sobie. Ja idę robić rant na Steamie, że to jest za łatwe. No serio! Guys! Udam, że go nie widzę. O nie. No on mnie nie chce zabić. Wszyscy się na mnie rzucają, ale nie on. Naprawdę całą noc próbuję, żeby mnie zabił. No nawet nie wiem skąd już. Whatever. Ej, ja nic nie robię w tej grze. Ej, to jest głupie, to jest czwarta noc. Okay. Nie. Tam nie patrzymy. Przyjdziesz wreszcie, czy tak słabo? Może muszę być odwrócony od niego. Ziom! Aha! Jej! Ej, to było słabe! Jaki dziubek. But first, let me take a selfie. Ej, nie! Nie godzę się, bo ja nie mam czego dać na miniaturę teraz. Prowadzimy go do tego szybu tutaj do kamery drugiej i stąd przeskoczy sobie tutaj i będzie miodzio.
As always, remember to smile.
Tam stoi, dobra.
The face of Freddy Fazbear.
Czy wejdzie do tego szybu wentylacyjnego, czy nie? Nie, Freddy. Freddy, not you, my man. No! Wszyscy się tam zebrali. Nie.
O! Mogę go zawołać tutaj? Szybem, żebyś szedł, bo ja chcę od tamtej perspektywy. Mogę? Przeszedł tam. Skubany. Zamknę ten szyb, żeby tam był na pewno otwarty. Nawet nie spojrzałem, no. No co za zdzierstwo. Tak, koleś. Ja wiem, że to brzmi dziwnie, ja chcę, żeby mnie zabił w bardzo specyficzny sposób i on nie chce. Ej, ale zabił mnie w końcu. Nie wiedziałem, że to on, bo mi tak migało przed twarzą, ale w końcu mnie zabił. Aha. No to teraz... Hop. Ja chciałem zobaczyć, jak on fajnie się czołga i nie jestem w stanie. That's pretty fucked up, man.
It's sad.
Ej no! Dobra, ale skończyłem trójkę, teraz przynajmniej mogę zrobić film, na którym przechodzimy wszystkie trzy poziomy hard mode'a. Nie, to przeszedłem. Dobra, nara Springtrap. To jest za łatwe. Smutno mi. Scott, słabo zrobiłeś ten swój quality check tych gier. Trzeba było zrobić zasrane 7 nocy. Prawda? Prawda. Fajnie. Dobra, jestem zły. Dzięki za obejrzenie. See you next time. Nie wiem, co robię. Okej, na razie. Bye.